A więc witam z powrotem, jesteśmy tuż po rozmowie z Gordem. Ciekawy człowiek. Lubi się dzielić ogólnie swoimi rzeczami, co zresztą żeśmy zauważyli. Sprawdzę sobie w dzienniku, bo szczerze mówiąc to końcówka streama była i nie pamiętam za bardzo, co tam było mówione. Lee, musimy pogadać z Lee, okej. A Lee jest chyba gdzie? W Vengardzie, nie? W takim razie z Goty przebiegniemy się do Vengardu. I w sumie z miłą chęcią. Ostatnim razem zrobiliśmy sobie fajny exploring też. I było dosyć spoko. Ja sobie pozwolę sprawdzić. O, jeszcze jakby coś tam z mikrofonem ten, za głośno, za cicho, za bardzo coś słychać w tle, mówcie, bo ustawiałem jeszcze raz, żeby było troszkę lepiej może. Mam nadzieję. Okej. I coś chciałem, aha, chciałem sobie przypomnieć, jak ja chciałem iść. Chciałem iść w silne parowanie tarczą, ale też chciałem gdzieś po drodze otwieranie trudnych zamków zrobić. I otwieranie trudnych zamków mogę już kupić, bo mam 20 punktów nauki. Witam, Rajtar, witam. Także tylko powiedzcie mi, kto kurde mnie nauczy otwierania trudnych zamków i zaraz się nauczymy. Także żadna już jakaś trudna skrzynka nie będzie stała nam na drodze do bogactwa. Kto to był? W Silden chyba. Ktoś. Okej. No to chodźmy do Silden. Także nie wiem jak wy, ale ja się nie mogę też doczekać Dragon Age początek, bo dawno nie grałem w sumie. A ta gierka jest kurde epicka moim zdaniem. Oczywiście gramy sobie w Gothica 3 Zmierzch Bogów, ale chyba nikt się jakoś specjalnie na maksa nie wczuwa w to, że to jest jakaś hiperhistoria, nie? Ogólnie brechtamy się z tego dodatku, jeżeli o to chodzi. Dosyć się brechtamy z tego dodatku, jest śmiesznie i w sumie dobrze. Niedaleko arenu. Aha, wiem, który koleś. Dobra, wiem, który koleś mnie nauczy. Wiem, który kolunio.
Nie wierzę w ani jedno słowo.
Miał nawet jakieś imię.
Tylko tego nam trzeba.
Ty chyba, nie?
Naucz mnie czegoś o zło.
W końcu i tak się do tego.
Co to było?
Robi się coraz gorzej.
Naucz mnie, jak otwierać skomplikowane zamki.
Tak. Miło się z tobą gadało.
Dalej!
Kurwa, przestraszyłeś mnie tym, nie?
Ale nadal mi się to nie podoba.
Nie mam pojęcia, co to mogło być.
Nie słuchałbym.
Wątpię, czy masz rację.
Wytrychy? Mogę kupić. Odgłosy wyrzutów sumienia bez jego, bez kitu. Miecz zakonu nie.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Ile on ma? 4 koła, to kurde, też mu jakoś nie wiadomo ile rzeczy nie sprzedam. O, wow.
O, tylko tego nam trzeba.
Eremita z piekieł czeluści Beliara. Dobra, mamy otwieranie trudnych zamków. No to musiało być coś w grze ogólnie, bo... Na pewno, na pewno, na pewno.
O, niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Okej. Teleporcik do Goty i biegniemy z Goty sobie. Po drodze mamy Faring. Czy w Faring są jakieś zadania? W ogóle fakt, że nie dali w Monterze żadnych zadań i jeszcze w Cape Dun też nie dali żadnych zadań. Dziwne, nie? Aha, jeszcze w jaskini w Gocie by nie byłem, bez kitu. Ej, w sumie to my szliśmy do Cape Dun, żeby do tej jaskini, co nie? Zrobić zadanie w sumie, tutaj dla Goty. Czy ja już to kurde zrobiłem?
Jeszcze się z nimi nie
No. Dobra, weźmiemy to zadanie od panienki tutaj w takim razie. W sumie możemy, zanim pójdziemy do Lee, możemy porobić te zadania poboczne, myślę.
Dlaczego tak bardzo rozpaczasz?
Jestem Ulwa. Opłakuję męża, który tutaj spoczywa.
Ładne imię ci dali, kobieto.
Jak zginął?
Był szpiegiem.
Pewnego dnia to wszystko się
Wysłano go, aby zdobył informacje na temat orków przebywających w Monterze. Niestety został zdemaskowany i zabity. Porozrzucali jego szczątki po całej Monterze. Udało nam się odnaleźć jedynie jego tułów i głowę. Nic poza tym.
To straszne, pani. Wiem, że nic nie jest w stanie ukoić twojego żalu. Mam jednak nadzieję, że żona człowieka, który poświęcił swoje życie dla tej krainy, doczeka lepszych czasów.
Dziękuję ci za te miłe słowa, wojowniku. Ja też mam taką nadzieję.
Cóż za piękna baśń. Zmierzch Bogów Gothic 3.
Niestety mój mąż ukrył całe nasze złoto w sobie tylko wiadomym miejscu. Wojowniku, czy pomógłbyś mi je odnaleźć? W zamian za pomoc nauczyłabym cię jakiejś magicznej umiejętności.
Ja myślałem, że będziemy musieli znaleźć resztę jego ciała.
Możliwość udzielenia ci pomocy to dla mnie zaszczyt, pani. Czy twój mąż pozostawił jakieś wskazówki co do miejsca, w którym może znajdować się skrzynia?
Nie, nigdy o tym nie wspomniał.
Czy twój mąż miał jakichś przyjaciół, którzy mogliby coś wiedzieć?
Spędzał dużo czasu w obozie z Raikiem, Gotardem i Lenardem. Może oni będą coś wiedzieć.
Okej, czyli standardowe zadanie typu rzucimy trzy imiona i nie wiem, zgadnij, którzy to ludzie są i znajdź ich. Gotard i Lenard. A ty też grałeś, mówisz, w dodatek? Przychodziłeś też? Myślałem, że tylko Gothica 3 i dałeś sobie luz. Gotard i Lenard, to.
Przestań się obijać. Żartujesz sobie?
Dziwne są te zbroje, nie podobają mi się. Ten jeszcze w tej koronie to już w ogóle. Dobra, może chodzi o to, że na zamku siedzą. Jak gram w Enhanced Edition tej gry, to powiem wam, że nie chciałbym grać w wersję, kurde, zaraz po premierze bez kitu.
Nie chcę tego słyszeć.
Albo nie wiem, włączyłbym i chyba bym wyłączył po 15 minutach, coś w tym stylu pewnie by było.
Wszystko jest możliwe.
Który to jest Gotard do chusteczki?
Robi się coraz
Aha, może oni są tam przed, tam w obozie na dole.
Wiem, człowieku, wiem. Wszystko jest możliwe.
Chyba tak.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Ale ta gra jest zjebana, nie? Nie mogę po prostu.
Robi się coraz gorzej.
<laughs>
Cóż, problem.
Ale przebrniemy. Jakoś.
Znaczy wiesz, no jeżeli wiecie, gdzie jest ten kufer, to równie dobrze możecie mi powiedzieć, bo to jakoś nie będę, wiecie, rozpaczał, że ominęła mnie ta wspaniała historia w jakimś znacznym stopniu, nie, że och, jak mogliście mi nie pozwolić znaleźć tego kufra dla tej biednej kobiety w tym wspaniałym dodatku. Blisko Faring po drodze z lewej. Dobra, to idziemy do Faring w takim razie. No. <laughs> A wiecie, co mi się wydaje? Jeszcze mogła być taka śmieszna opcja, że oni zrobili ten dodatek tak na poważnie, nie? Tak kurwa, jakąś taką... Dialogi były spoko i w ogóle wszystko grało. I później zobaczyli, jaka ta gra jest w ogóle niedojebana na zasadzie technicznym. I stwierdzili, że jeżeli ktoś w ogóle będzie chciał w to grać kiedyś, to muszą zrobić z tego jakąś parodię, bo inaczej nikt tego nie przeżyje, nie przegryzie tego, nie? Dużo ziela leczniczego. I pozmieniali wszystkie dialogi, wiecie, wszystko to. <laughs> Miło z ich strony, że dali w jednym miejscu tyle tego. Jak tam weekend wam minął? W ogóle? Dzisiaj wtorek już jest w sumie, żeśmy się widzieli w niedzielę. Ostatnim razem. Przecież też jest tam prawda taka, że każdy jakiś tam rejon ma swój styl, nie? Dokładnie. I to jest piękne na świecie, że są różne rejony, różne kultury i te kultury się od siebie różnią. I jak gdzieś pojedziesz, to poznajesz coś nowego, nie? Mi się wydaje, że to jest piękne właśnie, nie? Tylko żeby się ludzie zaczęli dogadywać między sobą, a nie walczyć, to będzie spoko. Mimo że są różni od siebie.
To jak się zaczną dogadywać, to wszystko będzie dobrze, a jak ten... No wiadomo, że jak będą walczyć, to chujowo, ale no z drugiej strony moim zdaniem też nie da się na siłę wszystkich wymieszać i zrobić, nie wiem, jednego rodzaju człowieka, tak jakby jednej kultury na całym świecie i... Znaczy, raz, że się nie da, a dwa, że to by było chujowe po prostu. Takie jest moje zdanie, jak już o tym mówimy. Nie wiem, czy się ze mną zgadzasz, panie dziku, ale nadeszła twoja pora. Bo pff, jak oni mogli tego nie znaleźć? <laughs> Powiedzcie mi, jak oni mogli tego nie znaleźć. No i teraz, kurde, wybór moralny, oddać pieniądze kobiecie, czy chuj położyć. Nie no, chyba. Chociażby dla tych wspaniałych dialogów, jakie tutaj są zaoferowane w tej grze. Oddam jej te pieniądze i zobaczę, co mi powie. Jakoś kiepsko szukaliście, jak nie znaliście tej skrzyni, co tam ją widać z kilometra. Wystarczy wyjść z goty i zejść na dół i spojrzeć w prawo. Chyba wiedzieli, że przyjdę i szukali jakiegoś pazia, który zrobi to za nich, bo im się dupy nie chciało ruszyć. Coś tak czuję, że tak było. Wow, Takeshi. To mówisz, że dzisiaj będzie dobry dzień. Dla ciebie. Ja z okazji takiego, że jest tak gorąco, postanowiłem, że zrobię sobie taki na fazę obiad i kupiłem sobie...
Ale nadal mi się to nie podoba.
Gdzie ja idę? Kupiłem sobie taki obiad, że zrobiłem sobie 3 hot dogi dzisiaj.
Uważaj na słowa.
Ale żeby pamiętać, zrobiłem sobie 3 hot dogi na obiad, ale żeby pamiętać o tym, że trzeba się odchudzać, to kupiłem sobie też wagę. Jak już kupiłeś sobie wagę, to tak jakbyś się odchudzał, więc możesz zjeść sobie hot dogi na obiad. Myślę, że to tak działa. Przynajmniej sumienie czyste. Bo nie miałem wagi wcześniej. Gdzieś tam została na jakiejś chacie.
Dobrze, ruszam w drogę.
No dobra.
Ach, szlachetny wojak!
Szukaj, szukaj. Tu go nie znajdziesz. Dobra, to chodźmy do Cape Dun w takim razie, jednak dokończmy to zadanie dla tego kolesia tutaj, co siedzi przy tym ognisku.
Bo żeśmy to mieli zrobić ostatnio. To zrobimy. W sumie to mnie styka już <laughs> tego gorąca. Okno mam na oścież otwarte normalnie, aż sobie sznurkiem. Tutaj jest inna pogoda, nie? Tutaj jest tak, że na przykład wczoraj padał deszcz i wiało strasznie. I ja musiałem, ale było mi cały czas ciepło, gorąco mi tu było, nie? I musiałem sobie okno otworzyć. I to okno jest takie dziwne, że jak wieje, to ono tak na maksa nagle się otwiera na maksa, albo nagle na maksa może się zamknąć, nie? Szybko. No i bałem się, że się rozwali, to kurde, no ale okno muszę, a nie można go tak uchylić jak u nas, nie? Znaczy, tutaj też pewnie są takie okna, ale nie w tym domu. I ten... Wziąłem sznurkiem, przywiązałem od klamki do takiego, kurde... Patrzcie na tego bizona tam. Jak się delektuje tą trawą, kurde, aż dupę wystawił do góry. I przywiązałem sznurkiem od klamki do takiej śruby. I dzisiaj się budzę i kurde, gorąc po prostu, nie? Goblin mnie bije, kurwa. Gorąc taki, że się nie da wytrzymać po prostu. No nie wiem, ta pogoda jest chora. <laughs> Nie no, przydałoby się coś tam. Ja jakąś taką czapkę czy coś, opaskę z takim lodem, z workiem lodu takim. O. To nie jest taki zły pomysł w sumie. Worek lodu sobie przywiązać opaską do czoła, sorry, Jezus. Przed chwilą jadłem, kurde. Nigdy was nie zapomnę gobliny z Gothica. A w szczególności tego jednego, który mnie zaatakował, kiedy jadłem w Gothicu 1. Bez honoru zupełnie. Jeszcze wtedy nie wiedziałem, że w Gothicu 3 można zatrzymać grę, kiedy się je, nie? I wtedy cię nie atakują. Tu leżą jakieś, kurde, kmioty.
No i tak to leci. To zejdziemy sobie plażą, tam są pewnie właśnie jakieś potworki. Zrobimy sobie tą jaskinię. Jakichś typów tam mamy zabić, nawet nie pamiętam jakich, bo kogo to obchodzi. No biją mnie gobliny dwa, nie? Kurwa, no nie mogę tego zdzierżyć. Tym bardziej, że niedawno byłem taki kozak. Tutaj. Byłem taki kozak, że mogłem na lajcie sobie ich naklepać bez żadnego parowania, zabawy tarczą. Tylko po prostu wjechałem. Tam jeszcze ogry idą, ja pierdzielę. Bez łuku to nie taki twardziel, nie? O kurwa, ogr to jest ciężki człowiek. Ciężki przeciwnik. Może powinienem był pójść w łuk. To za późno na to chyba. Ale tak w sumie najbardziej tu chodzi chyba o to, że obrywam tak kurde mocno. Nieważne. Zaraz tego ogra rozkminimy. Zajebiście. No pięknie. No nie mam nic przeciwko, żeby zdobyć jak najlepszy sprzęt. Utknąłem. Kurwa. Nie kumam tego ogra, nie? Szkoda, że mu chyba nie przerywam ataków. O!
Jak mi jebnie, to po mnie. No. Ten ogr sprawił mi więcej problemów niż wszystkie ogry z Gothica 3 razem wzięte chyba. Kurde, 38 przekąsek z chrząszcza mogę zrobić. Damn. O, i tak powinienem, kurde, każdego wroga pokonywać, co wy na to? Dwa ciosy. I nara. Zabije mnie to pielec zaraz. Trzeba kochać tą grę chyba, nie? Okej. Ale bym sobie poszedł na plażę teraz, wskoczył do zimnej wody. A co to za typki?
Najpierw mała przerwa.
Na pewno masz coś lepszego do roboty.
Spadaj.
Cudowny, ciepły ogień.
Zajmij się czymś, Mora.
Spadaj!
Cudowny, ciepły ogień.
Nie masz nic do roboty?
Aha. Je to pielec. Ach, kurde, nieprzyzwyczajony jestem, że nie mogę nic im zabrać. Czasami mam wrażenie, że ci, którzy głosowali na to, żebyśmy grali w Gothica 3 Zmierzch Bogów, to się chcieli nade mną poznęcać. Cuphead, mówisz, jest kurde jeszcze bardziej męczący? O nie, ogr. Słyszałem, że to trudna gra, no. O nie, 3 ogry, kurde. O, zajebiście to zrobiłem. Przecież nie mam szans z nimi. Jeszcze jakieś kurwa chuj wie co. Dobra, skaczę w przepaść. Jebaco. Świnie się pasą? Jak jest jakiś koleś tu. Jara jointa. <laughs> Zobaczył, że spadłem i się zabiłem, to se wziął się, sztachnął tylko i tyle. Kurwa. Zdarza się.
No kurde, niestety. Strasznie, kurde, tutaj poturbowany został. Bezideriusz. Ale trzy ogry jak mi wyskoczyły i jeszcze jakieś, kurde, nie wiadomo co na plecy, no to już nie wiedziałem. Mówię, chuj, skaczę w przepaść. Ale goblina musieli dać na dzień dobry, nie? Goblin zawsze musi przywitać na kurde, na dzień dobry. No teraz jakby tych kurde, to może najpierw tego... Tutaj coś było. Tu coś łazi. Te paczki z bronią zbieram, ale pamiętam, że były w podstawce, było dużo zadań z tym, nie wiem jak jest tutaj. Jak tutaj nawet im się umiejętności niektórych nie chciało pousuwać, żeby nie myliły. Pewnie kurde większość rzeczy, które tutaj się robi, są niepotrzebne w ogóle.